Po emocjonującym pojedynku KS AGH Kraków wygrali z Wiktorią Wałbrzych 3-1. Podopieczni trenera Kubackiego szybko wyciągnęli wnioski po porażce w drugim secie i do końca spotkania nie oddali wypracowanej przewagi. Grę całej drużyny napędzała trójka zawodników: Surma, Gajdek i Fornal, który sięgnął po nagrodę MVP spotkania. Ten weekend hokeiści Comarch Cracovii mogą zapisać do udanych. W piątek w imponujący sposób rozgromili drużynę SMS U20 Sosnowiec 13-0. Natomiast w niedzielę pokonali Jastrzębie Zdrój, kończąc spotkanie skromnym wynikiem 2-0. KS AGH uległo Polonii Leszno. Chociaż podopieczni Wojciecha Bychawskiego do przerwy walczyli jak równy z równym, ostatecznie przegrali 80-65. Podopieczni Rafała Knapa na wyjeździe rozgromili AZS Gliwice 88-45. 23 punkty dla zwycięzców zdobył Wojciech Pisarczyk. Cracovia po raz kolejny nie zdobyła kompletu punktów. Tym razem zbyt trudnym przeciwnikiem okazała się Termalica Bruk-Bet Nieciecza. Podopieczni Jacka Zielińskiego czekają na przełamanie od 5 kolejek. Wisła Kraków pokonała Arkę Gdynia 5-1 w 17. kolejce Lotto Ekstraklasy. Białej Gwieździe zwycięstwo zapewnił Rafał Boguski, który skompletował hat-tricka. W niedzielnym hicie Playareny OKS Zgodzianka pokonała Kapelę Weselną 8-5 i zbliżyła się do zespołu BJM. Lider tabeli z kolei zmierzy się w poniedziałek z zajmującymi trzecie miejsce Dzikimi Dzikami.